Krzysia nie ma, no. Nie będzie. Okay. Na podstawie artykułu 20 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym otwieram 38. sesję Rady Miejskiej w Mikstacie. Stwierdzam, że na ogólną liczbę 15 radnych obecnych jest 14. W związku z tym sesja jest władna do obradowania i podejmowania uchwał. Serdecznie witam przybyłych radnych, witam burmistrza pana Henryka Zielińskiego, witam skarbnika miasta i gminy pana Teresę Michalak, witam sekretarza miasta i gminy panią Danutę Kamińską, witam przewodniczącego Rady Powiatu pana Tomasza Maciejewskiego. Przechodzimy do punktu drugiego, wybór sekretarza obrad. Proponuję, aby sekretarzem dzisiejszych obrad była radna Barbara Rasiak. Czy są inne kandydatury? Nie widzę. Czy radna wyraża zgodę? W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że jednogłośnie na sekretarza dzisiejszych obrad została wybrana radna Barbara Rasiak. Przechodzimy do punktu trzeciego, przyjęcie porządku obrad. Porządek obrad otrzymaliście Państwo wraz z zaproszeniami na sesję. Czy są jakieś uwagi? Nie widzę. W takim razie odczytam porządek obrad 38. sesji Rady Miejskiej. Punkt pierwszy, otwarcie. Punkt drugi, wybór sekretarza obrad. Punkt trzeci, przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty, przyjęcie protokołów 36 i 37 sesji Rady Miejskiej. Punkt piąty, informacja przewodniczącego Rady o pracy w okresie międzysesyjnym. Punkt szósty, informacja burmistrza miasta i gminy o pracy w okresie międzysesyjnym. Punkt siódmy, zapytania, interpelacje. Punkt ósmy, podjęcie uchwał. Punkt 8.1, w sprawie nadania statutu Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Miejskiego Gminnego Ośrodka Zdrowia w Mikstacie. Punkt 8.2, w sprawie określenia rodzaju świadczeń przyznawanych w ramach pomocy zdrowotnej dla nauczycieli korzystających z opieki zdrowotnej oraz warunków i sposobu ich przyznawania. Punkt 8.3, w sprawie ustalenia stawek podatku od nieruchomości na terenie miasta i gminy Mikstat. Punkt 8.4, w sprawie ustalenia wysokości stawek podatku od środków transportowych na terenie miasta i gminy Mikstat. Punkt 8.5, w sprawie zmian budżetu miasta i gminy na 2022 rok. Punkt 8.6, w sprawie zmian w uchwalonej wieloletniej prognozie finansowej miasta i gminy Mikstat na lata 2022-2027. Punkt 9, odpowiedzi na zapytania i interpelacje. Punkt 10, wolne głosy i wnioski. Punkt 11, zakończenie. Czy macie Państwo jakieś uwagi do przedstawionego porządku obrad? Jeśli nie widzę, w takim razie przystępujemy do głosowania porządku obrad 38. sesji Rady Miejskiej. Kto jest za przyjęciem przedstawionego przeze mnie porządku obrad?
To myślę, że jeszcze radna Barbara Tomala. No, jak będzie, jak już będzie powtórzone. W takim razie stwierdzam, że Rada większością głosów, to jest 13 za przy jednym wstrzymującym, przyjęła porządek obrad 38. sesji Rady Miejskiej. Przechodzimy do punktu czwartego. Przyjęcie protokołów 36. i 37. sesji Rady Miejskiej. Protokoły 37 i 38, 36. Rady Miejskiej były włożone do wglądu w biurze Rady przed dzisiejszymi obradami. Czy są jakieś uwagi? Jeśli nie, to poproszę sekretarza obrad tamtych sesji, radną Barbarę Rasiak, o złożenie wniosku w sprawie przyjęcia protokołów.
Jako sekretarz obrad 36. i 37. sesji Rady Miejskiej w Mikstacie odbytych w dniach 16 września 2020 roku i 28 września 2020 roku zapoznałam się z przygotowanymi protokołami obrad tych sesji i stwierdzam, że zostały one sporządzone prawidłowo i zgodnie z rzeczywistym ich przebiegiem. Ponadto protokoły były wyłożone do wglądu radnych w pokoju nr 13 Urzędu Miasta i Gminy. W związku z powyższym wnoszę o przyjęcie wyżej wymienionych protokołów bez odczytania.
Dziękuję. Kto jest za przyjęciem przedstawionego wniosku? Kto jest przeciwko? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada jednogłośnie przyjęła protokoły 36 i 37 sesji Rady Miejskiej. Punkt 5. Informacja Przewodniczącego Rady Miejskiej o pracy w okresie międzysesyjnym. O informacji o pracy w okresie międzysesyjnym otrzymaliście Państwo w trakcie posiedzeń stałych komisji Rady. Czy są jakieś pytania?
Nie widzę. W takim razie stwierdzam, że Rada zapoznała się z informacjami przewodniczącego o pracy w okresie międzysesyjnym. Kolejny punkt, informacja burmistrza o pracy w okresie międzysesyjnym. Informację burmistrza również otrzymaliście Państwo w trakcie posiedzeń komisji stałych Rady Miejskiej. Czy są jakieś pytania? Czy pan burmistrz chciałby coś dodać? W takim razie stwierdzam, że Rada również zapoznała się z informacjami burmistrza o pracy w okresie międzysesyjnym. Przechodzimy do punktu siódmego, zapytania i interpelacje. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby złożyć jakieś zapytania bądź interpelacje? Proszę, pan radny Łukasz Stasierski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja bym miał pytanie do Pani Skarbnik, jak wygląda wypłata środków na dodatek węglowy? Mieszkańcy pytają, ile procent zostało wypłaconych i jak wygląda weryfikacja wniosków. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby złożyć jakąś interpelację? Do mnie wpłynęły dwie interpelacje od radnych Dominik Skrzypczak, Krzysztof Mielcarek, Jacek Sikora, Łukasz Stasierski. Wnosimy interpelację, zapytanie w następującej sprawie. Z uwagi na istniejące niebezpieczeństwo utraty zdrowia i życia osób poruszających się rowerem lub pieszo drogą powiatową nr 5316P w kierunku Kotłowa. Niebezpieczeństwo to występuje w chwili, kiedy osoba poruszająca się tą drogą zgodnie z obowiązującymi przepisami ruchu drogowego i oznakowaniem musi przejść bądź przejechać na ścieżkę pieszo-rowerową. W tym momencie jest narażona na potrącenie przez jadący samochód. W związku z tym składamy wniosek o ujęcie w budżecie powiatu ostrzeszowskiego na rok 2023 następującej inwestycji. Rozbudowa ścieżki pieszo-rowerowej przy drodze powiatowej nr 5316P na odcinku od miejscowości Kotłów do skrzyżowania z ulicą Polną w Mikstacie. Podpisani tutaj są wyżej wymienieni radni. I kolejna interpelacja również od radnych z Mikstatu, podpisany Dominik Skrzypczak, Krzysztof Mielcarek, Jacek Sikora, Łukasz Stasierski. Wnosimy interpelację w następującej sprawie. Realizacja zadania na ulicy Kaliskiej w Mikstacie w roku 2019 w obrębie drogi nr 5316P pod nazwą Wymiana sieci kanalizacyjnej deszczowej oraz sanitarnej na ulicy Kaliskiej miała zakończyć się m.in. odtworzeniem chodnika na całej długości po lewej i prawej stronie. Na chwilę obecną chodnik po stronie wschodniej nie został odtworzony. Stan nawierzchni chodnika poza brakiem estetyki to nie jedyny problem. Osoby poruszające się nim, a jest to chodnik o dużym natężeniu ruchu pieszych, napotyka na utrudnienia w postaci wystających kostek brukowych, nierówności i <clears throat> pojawiających się dziur. Otrzymujemy pytania od mieszkańców ulicy Kaliskiej i nie tylko kiedy chodnik zostanie naprawiony. Dochodzą do nas również sygnały o osobach, które przez nierówności tam występujące przewróciły się, doznając bolesnych stłuczeń i urazów. W związku z tym składamy wniosek o ujęcie w budżecie powiatu ostrzeszowskiego na rok 2023 następującej inwestycji: odtworzenie nawierzchni chodnika na całej długości ulicy Kaliskiej w Mikstacie po stronie wschodniej. Przechodzimy do punktu ósmego, podjęcie uchwał. Punkt 8.1 w sprawie nadania statutu Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Miejsko-Gminnego Ośrodka Zdrowia w Mikstacie. Projekt tej uchwały omawiały wszystkie komisje stałe i zaopiniowały go jednogłośnie pozytywnie. Materiał wraz z załącznikami otrzymaliście Państwo przed obradami komisji, na których szczegółowo projekt został omówiony. Proszę Pana Burmistrza o zabranie głosu w sprawie związanej z ewentualnymi zmianami statutu, które <clears throat> wynikły w trakcie dyskusji na komisjach.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w trakcie prac nad projektem uchwały zatwierdzającej, nadającej statut Samodzielnemu Publicznemu Zakładowi Opieki Zdrowotnej Miejsko-Gminnego Ośrodka Zdrowia w Mikstacie wyniknęła kwestia kadencji Rady Społecznej. Z uwagi na zmiany ustawowe dotyczące wydłużenia kadencji samorządu terytorialnego do 5 lat, zasadnym jest wprowadzenie jednolitej również kadencji Rady Społecznej Ośrodka Zdrowia. Stąd przedłożona przeze mnie autopoprawka uwzględniająca wnioski komisji, by tożsama kadencja Rady Miejskiej była tożsama z kadencją Rady Społecznej Ośrodka Zdrowia. Również ta autopoprawka zmierza do tego, by zastosowanie tej wydłużonej kadencji, dostosowania tej kadencji Rady do kadencji Rady Społecznej dotyczyło również Rady Społecznej obecnej kadencji Rady. Treść autopoprawki została paniom i panom radnym przedłożona na piśmie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Panie Burmistrzu. Czy radni mają jeszcze jakieś pytania do autopoprawki bądź projektu uchwały? Nie widzę. W takim razie poddaję pod głosowanie autopoprawkę do przedłożonego Radzie projektu uchwały w sprawie nadania statutu Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Miejsko-Gminnego Ośrodka Zdrowia w Mikstacie. Kto z radnych jest za przyjęciem autopoprawki? Kto jest przeciwko? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada jednogłośnie przyjęła autopoprawkę. Poddaję go pod głosowanie projekt uchwały wraz z przyjętą autopoprawką. Kto jest za jej przyjęciem?
Kto jest przeciwko? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę nr 38 łamane przez 244 łamane przez 2022. Kolejny punkt 8.2. Projekt uchwały w sprawie określenia rodzaju świadczeń przyznawanych w ramach pomocy zdrowotnej dla nauczycieli korzystających z opieki zdrowotnej oraz warunków i sposobu ich przyznawania. Projekt tej uchwały omawiały wszystkie komisje stałe Rady i zaopiniowały go jednogłośnie pozytywnie. Czy w związku z powyższym możemy przystąpić do głosowania bez ponownego omawiania uchwały? Jeśli radni sobie nie życzą, żeby ją ponownie omawiać, to poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto jest za jej przyjęciem? Kto jest przeciwko? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę nr 38 łamane przez 245 łamane przez 2022. Kolejny punkt 8.3. Projekt uchwały w sprawie ustalenia stawek podatku od nieruchomości na terenie miasta i gminy Mikstat. Projekt tej uchwały omawiały wszystkie komisje stałe Rady i zaopiniowały go jednogłośnie pozytywnie. Materiał wraz z załącznikami otrzymaliście Państwo przed obradami komisji, na której projekt szczegółowo został omówiony. Jeśli radni nie widzą potrzeby ponownego omawiania, to również przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciwko? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę nr 38 łamane przez 246 łamane przez 2022. Kolejny punkt 8.4. Projekt uchwały w sprawie ustalenia wysokości stawek podatku od środków transportowych na terenie miasta i gminy Mikstat. Projekt tej uchwały omawiały wszystkie komisje stałe Rady i zaopiniowały go pozytywnie. Komisja Oświaty jednogłośnie, Komisja Finansów większością głosów, natomiast Komisja Rolnictwa przyjęła wniosek w sprawie obniżenia proponowanej zmiany stawek do 10%. Materiał wraz z załącznikami otrzymaliście Państwo przed obradami komisji, na której szczegółowo projekt został omówiony. W związku z powyższym proszę Pana Burmistrza o ustosunkowanie się do przyjętego wniosku.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zawsze staramy się znaleźć konsensus w samorządzie, czego przykładem jest wniosek poprzednio zgłoszony przy statucie Ośrodka Zdrowia. Tutaj jednak moje stanowisko nie jest przychylne temu wnioskowi, by obniżyć ten wzrost podatku. I wiadomo, że każde opłaty, każde daniny powinny być jak najmniejsze. Wydaje się, że tą propozycję, którą przedłożyłem Wysokiej Radzie, jest propozycją optymalną. Jak sytuacja wygląda, wszyscy dokładnie wiemy. Dlatego prosiłbym, by każdy z Państwa radnych w swoim sumieniu zagłosował tak, jak uznaje. Ja tego wniosku nie składam w formie autopoprawki. Przepraszam.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania?
Proszę, radny Tomasz Skoczylas.
Panie burmistrzu, ten wniosek został złożony na Komisji Rolnictwa z uwagi na to, że niektóre stawki podatku od transportu po prostu już są w górnych widełkach i ten procent, który jest tutaj proponowany przez pana burmistrza, nawet musi być obniżony, bo już jest górna granica i dlatego został zaproponowany wniosek, aby ta podwyżka była nie 12%, a tylko 10%. Jest to mały uszczerbek dla gminy, a i tak te podatki, porównując, nie wszystkich oczywiście tonażach, ale w większości one są maksymalne, także ja bym tutaj jednak ten wniosek podtrzymał.
No myślę, że każdy z radnych zagłosuje zgodnie z własnym sumieniem, także poddaję wniosek <clears throat> pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem tego wniosku? No z Komisji Rolnictwa. Wniosek z rolnictwa. To na 10%, ten, o którym była mowa. Bo innego wniosku nie było, tak? Wniosek z komisji, który był przegłosowany i potem uchwałę razem z wnioskiem. To nie jest autopoprawka, tylko wniosek z komisji. Kto jest za przyjęciem wniosku z komisji? Kto jest przeciwko? Kto się wstrzymał? Wniosek został przyjęty większością głosów, to jest 11 za, 1 wstrzymujący i 2 sprzeciw. W takim razie poddaję pod głosowanie projekt uchwały wraz z przyjętym wnioskiem. Kto jest za jej przyjęciem? Kto jest przeciwko? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę nr 38 łamane przez 247 łamane przez 2022. Kolejny punkt 8.5. Projekt uchwały w sprawie zmian budżetu miasta i gminy Mikstat na 2022 rok. Projekt tej uchwały omawiały wszystkie komisje stałej Rady i zaopiniowały go jednogłośnie pozytywnie. W związku z powyższym, czy możemy przystąpić do głosowania bez ponownego omawiania? Proszę, pan radny Tomasz Skoczylas.
Panie burmistrzu, bo tutaj dostaliśmy od rządu prawie niespełna 3 miliony złotych. Ja bym chciał od pana, jaki plan na te pieniążki, jakie gmina tutaj, na co możemy je przeznaczyć.
Chodzi.
Dostaliśmy dofinansowanie, tak? W wysokości 2 milionów 888 złotych, tak? Dobrze teraz mówię? Dokładnie? Tak. I pan burmistrz, jaki pomysł na te środki ma? Chciałbym tutaj, żeby pan może w wysokiej...
Proszę pan radny Damian.
Ja chciałem powiedzieć, że dostaliśmy 3 miliony złotych wyrównania tak naprawdę z podatku, który nam został zabrany. Z PIT-u. Z tego co wiem, to w zeszłym roku.
Proszę pana burmistrza o ustosunkowanie się do tego zadanego pytania.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja myślę, że pan radny dokładnie wie, na co te środki zostały przeznaczone, ponieważ projekt budżetu był omawiany, te środki zostały uwzględnione. Te środki, powiem, klasycznie nam się należały, <laughs> wynikają z odpowiednich dokumentów Rady Ministrów, środki przeznaczone dla gmin. One zostały rozdysponowane tak jak w projekcie budżetu na ten rok. Natomiast dokładnie skąd one pochodzą, no to nie będziemy tutaj analizować, bo powszechnie wiadomo, jak te środki zostały przez rząd wygospodarowane. To są dodatkowe środki, które w tym roku rząd przeznaczył dla samorządów wszystkich szczebli. Nie? W naszym przypadku to jest 2 miliony, niespełna 2 miliony 900.
To ja może aby dopytam. Rozumiem, że w przyszłorocznym budżecie na inwestycje część tych środków możemy wykorzystać, panie burmistrzu.
Odpowiedź na to pytanie udzielę w ustawowym terminie, przedkładając projekt budżetu na przyszły rok. Jeszcze na razie trwają prace nad projektem budżetu na przyszły rok.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z państwa radnych ma jakieś pytania odnośnie uchwały związanej z budżetem? Nie widzę. W takim razie kto jest za jej przyjęciem?
Kto jest przeciwko? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę nr 38 łamane przez 248 łamane przez 2022. Kolejny punkt 8.6. Projekt uchwały w sprawie zmian w uchwalonej wieloletniej prognozie finansowej miasta i gminy Mikstat na lata 2022-2027. Projekt tej uchwały omawiały wszystkie komisje stałe Rady i zaopiniowały go jednogłośnie pozytywnie. Myślę, że możemy przejść do głosowania bez ponownego omawiania projektu uchwały. W takim razie poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto jest za jej przyjęciem? Kto jest przeciwko? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę nr 38 łamane przez 249 łamane przez 2022. Kolejny punkt dziewiąty. Odpowiedź na zapytania, interpelacje. Proszę pana burmistrza.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, tak chronologicznie pytanie pana radnego Łukasza Stasierskiego, jeżeli chodzi o wypłatę środków na dodatek węglowy. Stan na dziś, środki, które otrzymaliśmy na dodatek węglowy i które zostały wydatkowane, to jest kwota około 1 800 000 złotych. Złożonych wniosków jest 1704 według stanu na dziś, a załatwionych wniosków tych na dodatek węglowy jest niespełna 600. Jak spływają środki od wojewody, to my sukcesywnie wypłacamy te dodatki. Natomiast tak już na marginesie powiem, że mamy również 49 wniosków złożonych na inne rodzaje paliwa. Jeżeli chodzi o wspólną interpelację radnych Mielcarka, Sikory, Skrzypczaka i Łukasza Stasierskiego. Ścieżka pieszo-rowerowa w ciągu drogi powiatowej od Kotłowa w kierunku ulica Kaliska do ulicy Polnej została przeze mnie zgłoszona do zarządu powiatu jako zadanie do realizacji na przyszły rok. Ja rozmawiałem z panem starostą, wskazywałem na to, że na to powiat może uzyskać dofinansowanie ze środków rządowych i mamy tam już gotową dokumentację.
W związku z tym, przychylając się do tej interpelacji, ja ponownie wystąpię do zarządu powiatu o umieszczenie tego zadania w budżecie, w projekcie budżetu na przyszły rok. Natomiast jeżeli chodzi o chodnik po wschodniej stronie ulicy Kaliskiej, tego zadania nie wskazywałem do zarządu powiatu, ponieważ starosta wspominał o tym, że na razie potrzebuje wnioski, na które powiat ma możliwość uzyskania środków rządowych, a tam z tego wynikało, że chodniki nie będą dofinansowane przez, nie ma możliwości ubiegania się o zewnętrzne środki. Niemniej ja miałem deklarację od starosty, chyba nawet wyrażoną w obecności przewodniczącego Rady Powiatu, że powiat wschodnią stronę, ten chodnik po wschodniej stronie ulicy Kaliskiej wykona ze środków własnych. Powiem szczerze, że na dziś trudno mi powiedzieć, jaka jest kondycja finansowa powiatu, czy to zadanie umieści na przyszły rok, czy nie. Niemniej ja w ślad za tą interpelacją ponowię wniosek o to, żeby takie zadanie było umieszczone i zobaczymy, na jakich zasadach to zadanie mogłoby być zrealizowane. Wiadomo, że bezpieczeństwo tutaj mieszkańców jest ważne, a ten chodnik jest w takim stanie, w jakim jest. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie burmistrzu. Przechodzimy do punktu 10. Wolne głosy i wnioski. Proszę pana radny Tomasz Skoczylas.
Ja tu jeszcze poproszę sobie nawiązać do wypowiedzi pana burmistrza na temat współpracy z powiatem. Też się dowiedziałem nieoficjalnie, pan przewodniczący powiatu mnie poprawi, że powiat ostrzeszowski dostał 6 milionów złotych pomocy, tak? Dobrze mówię? No to myślę, że takie problemy z chodnikiem będą rozwiązane. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałbym również przekazać tutaj na forum Rady informację dotyczącą możliwości zakupu węgla, którą według projektu ustawy mają zająć się gminy. Obecnie trwają prace legislacyjne i niektóre gminy już robią zapisy wniosków, żeby składać inne rzeczy. Na dziś nie ma ustawy. Gdy będzie ta ustawa, to na pewno gmina Mikstat nie zostawi swoich mieszkańców bez załatwienia tej kwestii.
Od razu też powiem, że rozpatrujemy wariant, żeby wejść w porozumienie z firmą, która zajmuje się profesjonalnie handlem węglem, ale dopiero po przyjęciu ustawy, przepisów wykonawczych. Na razie te prace legislacyjne trwają, dlatego nie wychodzimy przed szereg, żeby nie narobić bałaganu, bo dzisiaj nie mogę rozmawiać z przedsiębiorcą, który prowadzi działalność w zakresie sprzedaży węglem i powiedzieć mu, jakie będą zasady. Tym bardziej, że w trakcie prac legislacyjnych okazało się, że przypisana kompetencja do podjęcia uchwały przez Radę w zakresie handlu węglem prawdopodobnie zniknie z ustawy już finalnie. Dopóki trwają te prace legislacyjne, na razie jeszcze nie wykonujemy żadnych czynności. W momencie, gdy ustawa będzie, na pewno mieszkańców nie zostawimy samych sobie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan radny Damian Tokarek?
Ja mam takie króciutkie pytanie. Oficjalne otwarcie ośrodka zdrowia?
Jeżeli chodzi o otwarcie ośrodka zdrowia, to wiadomo, zakończyły się prace budowlane. Obecnie trwa wyposażanie wnętrza. Ma być skończone do końca tego tygodnia. W związku z tym tak ostrożnie planujemy otwarcie ośrodka zdrowia w drugiej połowie listopada. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu 11. Zakończenie. W związku z wyczerpaniem porządku obrad uważam 38. sesję Rady Miejskiej w Mikstacie za zakończoną. Dziękuję.